Miał kontakt z jednym, z drugim, albo na przykład słyszało się, że ktoś na przykład jest uzależniony od nadmiernej ilości używania e, Facebooka albo internetu, albo jakiegokolwiek innego uzależnienia. Ogólnie uzależnienia.
Ogólnie to myślę, że od Facebooka jestem uzależniona ja sama.
Znaczy używasz, ale w ogóle uzależnienia, jak, jak to wygląda? Dziewczyny.
Pewnie wchodzi non-stop, jak przyjdzie do domu, to od razu musi wejść. Ja takiej na przykład potrzeby nie mam, bo jak chcę coś sprawdzić, to dopiero wchodzę, a tak to niepotrzebne.
Ogólnie w naszej szkole chyba o tym się nie rozmawia, w sensie takim, że ktoś mówi o tym, e, chwaląc się do kogoś, tylko po prostu Facebook jest takim popularnym teraz portalem i w ogóle.
W Facebooku.
No dobrze, ale o, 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 tak u, szerzej mówiąc, o ogólnie o uzależnieniach, to wy rozmawiacie w swoim środowisku?
Nie.
Znaczy,
Znaczy, że tak
Znaczy, no chyba nie
czy...
powiem, rozmawiamy o na przykład uzależnieniach, ale to nie wynika, że my mamy jakieś problemy,
zdarza się, rzadko się zdarza.
A ja nie twierdzę, że macie, tylko pytam się, czy to jest no.
tylko może na przykład gdzie ktoś y, coś powiedział, że na przykład um, jak to określić teraz? Widział kogoś i mówi historyjkę, że słyszał o uzależnieniu takim i takim. Bo tak to ogólnie jeszcze się nie spotkałam.
Ale o jakim mówimy? O jakim mówimy uzależnieniach?
E, O różnym, na przykład o alkoholizmie, to tam się mówi, że się zdarzały przypadki, ale w naszym gronie to jeszcze nie słyszałam o żadnych uzależnieniach.
Ale ja myślę, że to nie są uzależnienia, tylko raczej takie...
Bynajmniej.
Y, właśnie, bo
Przyzwyczajenia.
Ktoś spróbował, tak?
uzależnienie to jest, według mnie to jest duże słowo.
Alkoholu.
No dokładnie.
Bo uzależnienie to po prostu, bo musi.
Jak ktoś musi i y, pije, na, dajmy na to dzień w dzień, tak? A myślę, że takich przypadków nie ma.
Mhm.
Pali, bierze, znaczy ja się jeszcze nie spotkałam, żeby ktoś w moim wieku tak, bo musi.
W naszym wieku ja mam taki, takie spojrzenie na to.
Tylko raczej, bo chce ewentualnie. I to na przykład alkohol, no to wiadomo, 18 lat, zaczyna się sezon osiemnastek, to idzie się na imprezę, to się wypije, no to to raz, tak? Ale żeby ktoś dzień w dzień chodził pijany albo coś w tym stylu, to przykład
No ale tak jak na przykład o naszych połowinkach y, nie było mówione, że coś tam, y, że ktoś przyszedł pijany czy coś takiego, a chyba w jakiejś wałeckiej szkole, nie wiem, już teraz nie będę mówić tutaj nazwy, ale y, wydaje mi się, że było tak, że po prostu uczniowie szczycili się tym, że po prostu, ale oni się napili tam.
to nie.
A dobrze, gdybyście na przykład yy, wiedziały, że ktoś ma problem z waszych znajomych, to wiedziałbyście, gdzie go zachęcić, żeby gdzie poszedł?
Na pewno ja z moim znajomym, który byłby uzależniony, bym rozmawiała sama i bym prosiła go, żeby poszedł do jakiegoś terapeuty, do jakiegoś psychologa albo...
A widzicie, to w Wałczu jest?
E, Wiem, że poradnia psychologiczno-pedagogiczna jest koło rolnika, tam za rolnikiem.
No, czyli jesteście zorientowani, czyli wiecie mniej więcej w razie, w razie gdyby trzeba było komuś pomóc, to wiecie, gdzie powinno, trzeba go skierować.
Dobry też pedagog jest tutaj w dwójce, pan Wiśniewski. I on też zawsze tak miał kontakt z tym, bo robił w gimnazjum, jak ja byłam, różne wycieczki, jeśli chodzi o uzależnienia i tak dalej. I były wyjazdy w góry, więc on też jest zorientowany w tym.
Ale przeważnie młodzi ludzie, nawet jak oni tam od czasu do czasu sporadycznie sobie piją, to nie zdają sobie z tego sprawy, że to może dalej iść w kierunku uzależnienia.
Iść w uzależnienie.
I nawet nie chcą słyszeć o tym, że to właśnie, czy y, ktoś im oferuje pomoc i nawet nie chcą o tym słyszeć. Znaczy tak mi się tak wydaje, że młodzi ludzie tak by postąpili.
To gdzie jest ten punkt graniczny według was, czyli licealistów? Gdzie się zaczyna takie zwykłe próbowanie alkoholu i zaczyna się ten problem.
Uważam, że problem według mnie zaczyna się, jeśli na przykład się wychodzi e, tak regularnie, na przykład co weekend, bo o, weekend się zbliża, to trzeba gdzieś wyjść, się rozerwać, bo na przykład przez tydzień, przez te pięć dni się było w szkole, to trzeba się rozerwać, no i zaczyna się na przykład picie, bo to, bo tamto.
Jeżeli się w ogóle zaczyna, zacznę od tego.
Jeśli to jest tak regularnie co tydzień, to uważam, że to już jest pomału uzależnienie.
Też mam w sumie takie zdanie, znaczy weekend mam takich, znaczy taki znajomy ode mnie, ja mieszkam w małej miejscowości i
Miejscowości.
no na wsi mieszkam, w Karsiborze, tak. I właśnie tam mam takich znajomych, którzy tam w ogóle w tej miejscowości nie ma co robić i tam ich priorytetem jest coś takiego, żeby iść do baru, bo jest akurat jeden bar, bardzo popularny bar i iść tam i po prostu się napić.
Nie robimy reklamy.
Dyskoteka.
Iść tam i po prostu się napić, bo nie ma co robić.
Ale to są tacy ludzie w...
I to na przykład mnie to przeraża, jak w wieku na przykład 21, 22 lata.
Aha.
Tak, no mówię starsi znajomi, znajomi, bo nie mogę powiedzieć, że to są moi koledzy, tylko po prostu wiem, że są takie przypadki. Właśnie, że oni tam idą i zalewają się, dosłownie się zalewają. Właśnie co weekend i czasem nawet w tygodniu. I to jest dla mnie przerażające, jeżeli ludzie w takim wieku nie mają żadnych innych priorytetów, mieszkają u rodziców i jeszcze biorą od nich pieniądze i wszystko przepijają. Ale nie, w ogóle nie, nie, właśnie nie chcą słyszeć o tym, że oni są uzależnieni, bo to jest dla nich taka rozrywka.
Dziwna rozrywka.
No, no bo tak, no bo nawet u nas właśnie w tym <laughs> Karsiborze była taka sytuacja ostatnio, że e, radny e, wpadł na taki pomysł, żeby tam właśnie zorganizować coś takiego, jak e, żeby spotykali się ta młodzież tam, którzy oni mają właśnie ten problem z tym alkoholem, ale to w ogóle nie przeszło z tego co wiem, bo oni sobie z tego tylko żarty stroili.
Mhm.
W ogóle nie brali tego na poważnie.
No ale to się nie dziwię, bo nikt by nie chciał się do tego przyznać.
No w Wałczu są Kluby anonimowych alkoholików, ale to z natury jest tak, że to są ludzie się w swoim gronie spotykają.
Są. Jeden jest bodajże w spółdzielni na pewno. Mieszkaniowej.
Widzę, że jesteś bardzo dobrze zorientowany.
Jestem bardzo dobrze zorientowana.
To czyli, czyli, czyli licealiści są zorientowani, wiedzą yy, na czym rzecz polega. Znaczy, w razie czego gdzie szukać wsparcia dla kogoś. Ale ciągle rozmawiamy głównie o alkoholu. Ja wspomniałem, wrzuciłem na przykład ten internet i tak poleciałeś, zaczęliście o tym internecie, o Facebooku mówić.
No bo alkohol podejrzewam, że jest najczęstszą używką taką, co daje dużo satysfakcji.
A ja nie, ja, ja nie twierdzę, że nie jest, tylko zastanawiam się, czy rzeczywiście narkotyki w ogóle nie funkcjonują.
To się tak wpadło w ten temat.
Kompletnie.
Znaczy
Nawet, nie, nawet w
Funkcjonują.
funkcjonować na pewno
waszych rozmowach.
Mam znajomych, co palą na przykład trawkę tak od czasu do czasu.
funkcjonują.
Mam znajomą, co pali już częściej. Jej mówię, żeby przestała, no to już przestaje pomału.
Ja właśnie wiem, że yy, no palą marihuanę, tak?
Ale
I wiem, i też nie sposób jest ukryć to, kto sprzedaje kurczę w takiej małej miejscowości.
No ale oczywiście to nie mówimy o jakimś wielkim zjawisku, tylko po prostu to jest oczywiście jakiś tam margines tego wszystkiego.
No przecież to y, w sumie każdy młody człowiek tam u mnie wie, gdzie może kupić i w ogóle, bo nie sposób właśnie to ukryć.
Ale nie każdy pewnie kupuje.
No nie, nie, to nie chodzi o to.
Żebyśmy nie robili zły, zły, złego.
No właśnie, nie, nie, nie. Tylko chodzi o to, że no wiadomo, po prostu to jest mała miejscowość, yy,
że to wszyscy kupują.
No Wałcz też, Wałcz też nie jest wielki.
plotki się roznoszą tak szybko i myślę, że w Wałczu tak samo jest, podobnie.
Powiem, czy coś się jedno powie na jednym końcu miasta, zaraz będzie wiedział drugi koniec miasta. I to tak chyba zawsze jest.
Więc w sumie nie jest trudno dostać w tych czasach.
To jak wy postrzegacie w ogóle rozmowę nawet o uzależnieniach? Czy to jest za duże, za mocne słowo, czy po prostu jak to w ogóle byście wy określili?
Myślę, że na nasz wiek, jak już jesteśmy praktycznie pełnoletni, bynajmniej większość z nas, to nie powinno to być dużym słowem, bo jeśli teraz będziemy się wstydzić tego słowa uzależnienie, to potem to będzie dla nas jeszcze większym problemem.
Ja myślę, że to uzależnienie to jest za duże słowo, bo po prostu, że teraz ludzie postrzegają to jako zabawę, coś takiego, że tylko spróbować i, i nie bardziej.
Znaczy, nie mówię, że teraz wszyscy są uzależnieni, tylko że nie powinniśmy się wstydzić tego słowa i jeśli uważamy, że ktoś jest uzależniony, to powinniśmy mu to powiedzieć wprost i się nie chować z tym słowo uzależnienie, tylko no bo
No, że uzależnienia to jest głupota.
Ale może rozwiniesz trochę.
No,
Ja myślę, że, ja myślę, że tak, że to jest marnowanie życia, wydawanie bez sensu pieniędzy. To jest po prostu no, niszczenie no, siebie samego.
no zabawne to jest przez chwilę. Tak jak komuś jest dobrze po tym, że na przykład zapali sobie trawę czy coś takiego, potem jest coraz gorzej, no bo to z tego się robi nałóg. I już trzeba palić, bo inaczej, no, y,
Organizm potrzebuje tego już.
no właśnie.
A skąd wy tyle wiecie?
Ja nie doświadczenia.
Życia, znajomi.
No znajomi będą.
A gdzie jest ta granica między na przykład spróbowaniem alkoholu i, Wpadnięcie w nałóg i tak samo z innymi używkami. Gdzie jest ta granica według was? Gdzie się kończy spróbowanie, po prostu trochę zabawy, a gdzie zaczyna się już naprawdę nałóg?
No kiedy ktoś e, odczuwa potrzebę zapalenia, wypicia e, czy, czy czegokolwiek, bo każdy chyba zna swój umiar. I można spróbować, ale jak już ktoś tego potrzebuje i domaga się tego, no to już chyba jest problem, trzeba coś z tym zrobić.
A jak wy myślicie?
Dobrze mówi.
Ja nie mówię, że ona źle mówi, tylko zastanawiam się, czy ma, wy możecie po prostu coś więcej powiedzieć.
Że taki nałóg już się zmienia na to, że już się robi to w, coraz częściej, że na początku tam się pije raz, później dwa i później to już się zamienia w codzienność normalnie. I już na przyszłość coraz bardziej tego się bierze.
A według was to kiedy się zaczyna pierwszy raz, sięg- kiedy się sięga po raz pierwszy po na przykład alkohol?
Kiedy chce się pokazać, że jest się dorosły.
Ale jaki to jest wiek na przykład?
No właśnie, właśnie, 13, 14 lat.
Może być nasz nawet. Albo
No, taki wiek gimnazjalny.
12, 13.
No właśnie.
12-13-latkowie już sięgają po alkohol?
Nie, no może 12 nie, chociaż są na pewno przypadki
No taki 14.
No, na pewno są przypadki.
takie. Ale tak 14, 15.
A dlaczego sięgają?
No bo może chcą zabłysnąć.
No, pod presją otoczenia.
Chcą pokazać, że są dorośli.
Tak, chcą zabłysnąć w towarzystwie.
Chcą pokazać, że nie są gorsi.
Po prostu może też chcą spróbować.
Znaczy ciekawość, tak? Jak to jest po alkoholu.
Mhm.
Czy wiecie na przykład, yy, gdzie można szukać pomocy, gdybyś na przykład ktoś z waszych znajomych miał i chcielibyście mu pomóc, bez względu czy to jest dziewczyna, czy chłopak, to gdzie byście go skierowali, albo gdzie byście powiedzieli, że gdzie powinien pójść w Wałczu, gdzie jest jakieś miejsce według was?
Psycholog.
Yy, tam gdzieś yy, koło mopsu. Nie wiem, tak mi się wydaje.
Koło mrówki chyba.
Nie no, jeżeli nie wiecie, to nie będziemy zgadywać. Jest kilka miejsc. Jest y, poradnia pedagogiczna, psychologiczna, gdzie jest pani psycholog, która po prostu rozmawia, y, nawet już z, nie mówię, że o uza- uzależnieniach też, ale rozmawia z młodzieżą w waszym wieku i trochę starszą. Wśród waszych, nie mówię ogólnie o rówieśnikach tutaj w Wałczu, czy w ogóle w naszym powiecie, tylko tak ogólnie w Polsce. Czy to już jest problem, że na przykład młodzież sięga po narkotyki albo po alkohol?
Dużo.
Tak, bardzo dużo.
Tak, bardzo duży, bo jest coraz łatwiejszy dostęp do takich rzeczy. Bo nie trzeba mieć nawet ukończonych 18 lat, żeby kupić sobie na przykład sobie w sklepie papierosy czy alkohol.
I to jest źle, że można.
No, bardzo źle.
No to co, co według was trzeba byłoby zmienić, żeby nie było tego problemu?
W ogóle zakazać jakoś.
Ale jak to na przykład? A gdybyś...
No tego się nie da zakazać, no po prostu trzeba, no nie wiem, no każdy ma swój rozum, tak? I, I jak ktoś nie będzie, powie sobie, że nie, że nie spróbuje, nie chce, no to tego nie kupi, nie, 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 nie zapali, nie wypije. No a jak ktoś jest ciekawy, chce zabłysnąć i w ogóle, to znajdzie sposób, żeby to dostać.
Czyli można tak szybko zabłysnąć, stać się taką lokalną gwiazdą przez to, że na przykład pochwali się, że ktoś wypił
Tak.
No tak.
piwo.
Tak.
A to wszystkim imponuje? Rówieśnikom waszym?
Nie zawsze.
Większości.
Większość.
Większości.
A wam?
Nie. Mi nie.
A dlaczego?
No bo, no, co jest takiego fajnego w tym, że idzie na przykład dziewczyna 15-letnia po mieście i pali papierosa? No nic w tym ciekawego, no. Albo upija się do nieprzytomności, albo e, wstawia zdjęcia na przykład na Facebooka z piwem e, na imprezie i nie mówi na jakim to ona nie była melanżu i jak było super.
A jak wy myślicie dziewczyny i chłopcy? Bo wasza koleżanka jest bardzo aktywna, wy tak jakbyście mnie trochę się bali. A na przykład ktoś, y, słyszeliście, żeby ktoś y, w waszym środowisku nadużywał dopalaczy?
Tak, w Wałczu był smartsz i...
Tak, ale opowiedzcie mi trochę o tym. Co myślicie na ten temat?
No co myślimy?
Znaczy, ja znam osobę, która kupowała takie dopalacze, ale teraz sama stwierdziła, że to była głupota i po prostu rzucanie pieniędzy w błoto. I że to nie było fajne, może było, ale na chwilę. Ale teraz sama mówi, że było bez sensu i drugi raz już tego nie zrobi. I to nasz rówieśnik.
No dobrze, no to ta twoja koleżanka to jakoś jej powiedziałaś, że nie powinna była tego robić?
To był kolega, ale koleżankę też mam.
Kol no nie, to nie, to, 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 bez, to nie, jest, nie jest aż tak istotne kto, tylko o to, czy, czy któreś z was po prostu e, upomniało jakiegoś swojego przyjaciela.
No tak, i to nie raz, no.
No tylko, że to
No to jak to wy?
Mieliśmy akcję, no.
nic nie działało, bo jest w innym otoczeniu, innych znajomych ma, którzy tak samo się zachowują, więc nasze słowa raczej nic nie wpływają na to, żeby się zmieniła.
No, widzimy ją raz na jakiś czas, a ona ma znajomych starszych, dużo starszych. No i ma łatwy dostęp do tego, więc no, jak chce, to idzie sam to sobie zapali. Mi się wydaje, że najgorsze jest to, że rodzice też nic z tym nie robią, bo widzą, a, a nie zda, i, i nie, nie wyciągają jakichś konsekwencji z tego, tylko przyjmują to tak lekko i no trudno, stało się.
Wiedzą o tym.
A jaka to jest grupa osób, które po prostu sięgają po różne używki według was? Ja nie, ja nie pytam o liczbę, tylko na przykład to jest mała grupa, to jest taka znacząca grupa, bardzo mała grupa, duża. No nie wiem, jakby się to określili.
Alkohol myślę, że taka duża, większa.
No.
Alkohol
Zależy też co.
Papierosy też dużo.
Papierosy to średnie.
Ale co masz, co masz na myśli, zależy też co.
No bo na przykład alkohol i papierosy, no na pewno jakaś duża osób y, spróbowała. Narkotyki nie każdy. Czyli to już jest ta taka mniejsza grupa. No ale takie właśnie takie rzeczy łatwego dostępu, które można dostać w sklepie na co dzień, a to myślę, że bardzo duża liczba osób.